Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku Szybkiego Spojrzenia. Dzisiaj spojrzymy na grę Brawl Busters, która jest grą TPP. Tak powiedział, tak bym to nazwał, chociaż nie do końca. Jak widzicie, no nie było żadnego ekranu startowego, bo logujemy się od razu z launchera, z patchera. Teraz możemy wybrać sobie wygląd naszej postaci, <laughs> lolitki, dziewczynki małe i chłopcy i faceci, to wygląda tak dziwnie. Weźmiemy sobie, wiem, że pewnie byście chcieli, żebym dłużej na przykład posiedział, szczególnie męska część, żebym posiedział dłużej na tych, ale nie. Weźmiemy jego z wyglądem twarzy, wow, tym powiedzmy, accept. I teraz tak, właśnie w tej grze są takie dziwne, dziwne, dziwne klasy. <clears throat> Typu slugger, czyli miotacz, firefighter, strażak, rocker, boxer i gracz w futbol amerykański. Każda z tych klas ma jakieś tam swoje plusy i minusy. Najbardziej ponoć wyważoną klasą jest rocker. Ja chyba pójdę jednak w firefightera. Slowest movement speed, może jest wolny, ale może być w miarę interesujący. Jak widzicie, no można zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Tutaj rocker wygląda w taki sposób, boxer, blitzer oraz slugger. Ja idę w firefightera, zobaczymy, jak to się uda. Mówię, no rocker ponoć jest najbardziej taką wyważoną klasą postaci, ale do mnie nie przemawia, bo strasznie dużo jest tych rockerów, to było widać. Intro play. I tak właśnie to wygląda. Tu, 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 tu. I widzicie, grafika jest moim zdaniem bardzo, bardzo, bardzo fajna. Bardzo przyjemnie się to wszystko... Bardzo, bardzo, bardzo to szybko. Bardzo fajnie to wygląda, no tak mi się wydaje, że graficznie gra stoi na bardzo, bardzo fajnie, wysokim poziomie. Możemy sobie taki safe zone robić? Fajnie. No widzicie, są różne rodzaje ataku. Jak się dwa razy kliknie w lewo, to taki jest strafing trochę. Czum, czum, czum. Pą, item slot. Jak widzicie, pojawia nam się przedmiot. Naciśniemy E i boom. I cyk, i jedziemy w górę. I właśnie Firefighter jest taką postacią bardziej... No i udało się.
Trzeba ich zniszczyć. Oh yeah, i teraz jeszcze ich odrzucamy i fajne. Gra, jeżeli nie wiem, czy ktoś z was grał w grę Microvolts. Jest to dokładnie ta sama firma jest odpowiedzialna, z tego co wiem, za Microvolts. I gra wygląda naprawdę bardzo, bardzo, bardzo podobnie do Microvolts. Może musicie mi uwierzyć na słowo w tym momencie, bo na chwilę obecną będę dopiero robił szybkie spojrzenie z Microvolts w niedługiej przyszłości, bardzo niedługiej, myślę, że nawet jeżeli się uda mi to dzisiaj, to sobie nakręcę. Bo Microvolts jest naprawdę bardzo fajną, fajną, fajną grą. Bardzo, bardzo taką szybką. Generalnie <laughs> koniec gry. Dziękujemy, dziękujemy <laughs> za film. W miarę ta rozgrywka jest w miarę szybka i w miarę interesująca. W Microvolts wydaje mi się, że może nawet jest troszeczkę szybsza. I teraz tak, no i widzicie, i tak wygląda teraz nasz ekran startowy. I tak to będzie wszystko wyglądało. Mamy jedną klasę postaci, potem będziemy mogli odblokowywać nowe. Jak będziemy mieli więcej, wyższe poziomy, store, możemy wejść do sklepu, widzicie, jak wyglądają tutaj, możemy sobie, powiedzmy, ubranka, to są jego rzeczy prywatne, tutaj możemy sobie kupić coś, na przykład inny wygląd. No tego mówię, zobaczymy, czy jest, o, można permanentnie to kupić. Nie wiem, czy to jest tylko, wygląda to tak jakby, że nie ma, jak nie ma opcji wyboru, to wygląda mi na to, że to będzie tylko i wyłącznie w open becie, bo gra jest w open becie. I wiem, czego nie zrobiłem, nie zacząłem, nie spojrzałem na zegarek, więc nie wiem, jak długo będę to nagrywał. Wii. W każdym razie, widzicie, bronie inne, jak to wygląda i dodaję do ataku plus 5%. A, jakie są dodatkowe bronie, znaczy ataki, jakie ma, to bardzo, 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 bardzo fajna rzecz. I generalnie mówię, podoba mi się cała ta gra, bo wygląda to fajnie, ale teraz zobaczymy multiplayer, to nas najbardziej interesuje. I zagramy sobie w... No i widzicie, na razie nie jest jakaś bardzo, bardzo oblegana ta gra, ale... A, dobra. Rookie USA 01. Nie wiem czemu Rookie USA 01, ale no dobrze. Ja bym chciał jednak może... Bo mogą być troszeczkę jednak... Ready meets. I'm ready. I'm ready. Co się dzieje? Nie wiem, czy mi się gra nie zawiesiła. No właśnie, <laughs> coś było przez chwilę było nie tak.
I dobra, i jedziemy. I teraz zobaczycie, jak wygląda ta gra w takim, <laughs> powiedzmy, nazwijmy to prawdziwym życiem. U, u, u. U. No i mówię, i jak widać, no każda postać ma swoje jakieś tam plusy, minusy. No niestety ja na razie mówię, jeszcze <laughs> nawet nie opanowałem umiejętności grania dobrze w tą grę. Także musicie mi wybaczyć to niestety. Coś mi tutaj laguje, frapsik, mój kochany. U. Danger, no troszeczkę jest danger, no. <laughs> Nie jestem dobry w tą grę, jak widać. Na razie troszeczkę mi nie idzie. Ale jak widzicie, no gra ma dość, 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 dość szybkie tempo. Bardzo chciałbym, żeby można było, wiem, że chyba w closed becie bodajże wszystkie klasy postaci były od razu odblokowane, co było bardzo, bardzo wygodną rzeczą, tak naprawdę. Moim zdaniem, no ale już no, co poradzić. Nie można wymagać wszystkiego tak na dobrą sprawę. Cyk, cyk, cyk. Yeah, udało się. First kill. First kill. Mówię, graficznie mi się gra bardzo podoba. Jest moim zdaniem troszeczkę inna po prostu. Jest minimalnie inna, bo nie od tego, co się normalnie widzi w tego typu gierkach. No bo ile widzieliście gier typu shooter, które tum, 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 ups, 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 mamy rockera na plecach, a. A. No dobra, match point, you lose. Już? Match point? A, bo tylko do 9 śmierci? Jakiś dziwny, dziwny team deathmatch, no ale dobra, fajnie. Jedno zabicie, super, superłowo. Dobra, to może wyjdziemy z tej gry. Pokażę wam jeszcze jedną. To jest zamknięty pokój. I tak, wydaje mi się, że to jest generalnie taka gra, w której można się pobawić w miarę fajnie. Wolną chwilą. To na pewno jest to gra warta moim zdaniem zobaczenia, żeby się dowiedzieć po prostu, jak to wszystko wygląda. Bardzo fajne, bardzo, bardzo schludnie to wszystko moim zdaniem wygląda, bardzo, bardzo, bardzo interesujące. Może pogram w nią trochę dłużej, może nie. Szczerze powiedziawszy, wcześniej grałem w Microvolts i może jestem fanem większym Microvolts, bo kiedyś to grałem dość sporo. Aczkolwiek mówię, no nie wiem, czemu mi się tej wiesza przy ekranach lagowania. Zupełnie nie wiem. Coś się stało.
Ktoś wyszedł. Albo się skończyła gra. Też tak może być. No, musisz sobie iść. Dobra, to nie. I tak, jestem jednym z tych gnojków. Dobra, no. No, no. Uda się, czy się nie uda? Wyszliśmy nawet do tej samej gry. <laughs> Ta, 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 ta. Nie, nie udało się. Cudownie. Nie lubię takich motywów, jak są Come on bitches. Come on bitches. Czemu wyszedłem? Patyk. O, może z jakimiś Polakami będziemy grali? <clears throat> Nie, nie wygląda na to. Aczkolwiek Glow Rush. Kill enemies and collect their glow. The first team to collect all 43 glow in 5 minutes wins. Aha, czyli to jest inny rodzaj gry. To wam właśnie też pokażę od razu zaraz po tej grze może. Bo jak widzicie, no nie są one jakoś dramatycznie długie, chyba że ta się okaże nagle jakaś super, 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 mega, mega długą grą. To wtedy zobaczymy. Tam, tam, tam. Uuu. Tu, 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 tu. My musimy stać z tyłu, ewidentnie. Bezapelacyjnie musimy stać z tyłu i napieprzać. Mówię, ja na początku, no nie wiem, no ja nie... Trudno, trudno, trudno jest mi cokolwiek tę rozprawę ogarnąć z tego, co się tutaj dzieje. Już matchpoint? Jezus Maria. Zupełnie nie rozumiem, co tutaj się dzieje. Czemu te mecze są takie szybkie? No ale spoko. Bitter Loss Red Team Unofficial. Nie wiem, nie rozumiem tego. No ale dobra, no to <laughs> może wy mi w takim razie wyjaśnicie, o co w tym chodzi? Pokażę wam jeszcze jedną rzecz. A, bo jestem w ogóle na kanale Rookie US. A ja chcę Open... Nie, Rookie EU. European. European i widzicie pingi momentalnie, chociaż pingi też są kozackie. Mamy do wyboru tak. Game Mode, Team Deathmatch, Glow Rush, Zombie Survival, Free for All. Zombie Survival mnie szczerze powiedziawszy troszeczkę interesuje. Plansze, które mamy, no to są... No trochę ich jest. Trochę ich jest na pewno.
Dlatego myślę, że opłaca się na pewno wziąć i zagrać w tą grę, mimo że może nie jest jakaś mega popularna aktualnie i w sumie wydaje mi się, że chyba dlatego, że Microvolts jest może trochę lepsze. Ale zobaczycie, to oceniam w waszej ocenie, tylko i wyłącznie. Z mojej strony to jest wszystko, zobaczyliście to, co chciałem wam pokazać. Gra wygląda ładnie, gra wygląda fajnie. Jak najbardziej myślę, że można się zainteresować i wolną chwilą w nią pograć. Na razie!